Witamy w kolejnym odcinku Spyro Rok Smoka.
Tak.
Zagramy sobie w placówkę Bentleya,
Tak.
czyli naszego Yeti.
Ja tylko przytakuję, bo jem przepyszną czekoladę. Polecamy.
Faktycznie dobra. <laughs>
Jak ciumkam.
Chętnie pomogę ci w misji, Spyro, ale najpierw muszę sprawdzić, co z moim młodszym bratem.
O.
Obawiam się, że podczas mojej nieobecności wpadł w tarapaty.
Mhm. Mhm. Kwadrat.
Wow, fajne.
A ciekawe czy... Ale nie ma skoku z trójkątem, nic nie robi. A normalny atak.
Nie, uderzeniem musisz.
Ale powiem ci, trudno się steruje tym uderzeniem. A Jezu, ale on chodzi.
A ten?
Hej, brachu, wspaniale byłoby, gdybyś mógł rozwalić ten głaz. Wystarczy solidnie przywalić.
Bartolomeo.
Ale o którym głazie on mówi? Aha.
No tamten blokujący wyjście. Mhm. Uważaj, bo nosorogi tu są.
<gasps> Chyba nie. Ale ja tu mam wejść, bo on jest taki mało mobilny.
A.
Pa, jaka jestem mądra. Gdzieś tam?
Tutaj.
Czasem coś mi się uda mądrego Patrz, jaki ten malunek naścienny.
Mhm.
No ale jak mam tam się dostać?
Nie, nie wiem, musisz pewnie dalej przejść i od drugiej strony jakoś.
Na ten coś mi powie?
Jeśli zakręcisz maczugą i odbijesz nią śnieżkę w stronę gongu, dach może się zawali.
Mhm.
No ale gdzie jest ta Śnieżka?
No już poleciała. Rzucił mi.
Brian.
Brianek. Proszę bardzo. Typowy Brianek. A ten gong mam rozwalić?
Nie, ale widzę tam fokę.
No, a może ja mam odbijać to? Mam to odbijać, czy co?
Musisz zakręcić.
Czekaj, ale tu z nim muszę pogadać.
Zakręć.
Nauczenie fok rzucania śnieżkami trwało całą wieczność, a teraz obróciły się przeciwko mnie.
Zakręć.
Czekaj, bo nie pamiętam się tym badziewiem kręci. Masz, bo to nie jest... Nie, on dla mnie jest zbyt mało ruchliwy ten. Jak mu to jest? Bartolomeo? Nie.
Bentley.
Bentley. Nie, Bentley to zdecydowanie nie jest samochód dla mnie. Pięknie. No ja widzę, że to jest postać dla ciebie.
Tak. Aha.
W ogóle jakie ona dźwięki z siebie wydaje.
No, au.
Biedna foczka. On ci rzuci kulkę teraz. Walnij.
No i tu jesteśmy od drugiej strony.
No ale to już żeśmy zrobili. Widzę, że bardzo ci się podoba.
Dobry jest ten Yeti. Dobra, dawaj kulkę.
Kolejny gong!
Bo on ci rzuci śnieżka.
Świetnie! Założę się, że tym razem wywołamy lawinę.
No, teraz.
Hej, blokujesz drogę, rusz się!
No.
O!
O!
Karol.
Mhm. I moonwalk.
Smok, który został papieżem.
Smok, który robi moonwalk.
Jak ty się znęcasz w ogóle nad tymi biednymi stworzeniami. A ty jesteś taki prawdziwy mężczyzna. Maczuga i
No.
do jaskini.
Za włosy i do jaskini. Aha, to była foka. W ogóle nie widziałem, co to jest. Bo on zasłania połowę ekranu.
No bo, tak jak ci mówiłam, no foki są takie dosyć grube.
Ale nie nasz ten Bentley.
Mhm. Myślałam, że mówisz o fokach. Takich jak ja.
To była dobra foka. A po co mi ta skrzynka tutaj? Bo nie rozumiem za bardzo.
Nie wiem, chyba sobie ją musisz przestawić, żeby musisz sobie z nich drogę zrobić.
Potrzeby.
O, stop.
Aha.
Stop.
Dobra, już wiem, o co chodzi.
No. Bo ten Bentley jest taki mało ruchawy. Widzisz? Jaki on jest? Taki kloc.
Mhm.
Dzięki, stary. Masz, dorzuć to do swej kolekcji kamieni.
Jeszcze Eryk na koniec.
A te drzwi na wprost? Mhm. No, szybki poziom.
Szybki poziom, to może zrobimy jeszcze to, co nam zostało w tamtym poziomie.
Mhm.
Tylko już nie pamiętam, gdzie jest wejście do tego.
Ja też właśnie nie pamiętam. To chyba musimy jednak...
Ale postaramy się szybko to ogarnąć.
Tak?
Mhm. Tak, mamy 9 minut to.
No to przetransportuj nas jakoś. Nie pamiętam, gdzie to było.
A zaraz zobaczymy. Aha, a nie tutaj? Tu? Nie.
Właśnie nie pamiętam, słuchaj.
Tutaj.
Mhm.
Ach, wspaniały dzień na krótki spacer. Właśnie się wybierałem na szczyt mojego ulubionego wzgórza.
No dobra.
Super.
Hej, wydawało mi się, że widziałem nosorogi biegnące z jajem na wzgórze.
Te nosorogi to są podłe takie, szuje.
Mhm.
A misiową głowę?
Nic w niej nie było?
Nie mamy, może trofeum za... Mhm.
Aha, poczekaj, bo ja chyba nie mam ważki.
A skocz na to.
Nie, tu była ta kula.
Ale ociężały ten Bentley.
Bo wielki jest.
No a tak.
Patrz, tu jest w ścianie, ale najpierw trzeba się tego... O!
Aha.
Jeszcze jeden. A nie pominąłeś tam kamyczka? Tam w tej...
Tak?
No nie wiem.
Zaraz zobaczę.
Ważka nam zniknęła?
Tak.
Nie, nie pominąłeś. Kamyczek.
Ale przydałoby się życie.
Tam jeszcze kamyczek pominąłeś, wiesz?
Mhm.
Brubek.
Mm.
Tajemnica Brubek Mountain.
<laughs> No tak, wchodziliśmy na górę.
Jak on w ogóle człapocze.
A, to już jest koniec tego poziomu, ale jest życie. Na szczęście.
No, ale chyba nie mamy hajsu.
Jak to się stało?
Nie wiem. A zobacz, jaki mamy stan.
Poczekaj.
<laughs> Znowu gdzieś dwa żeśmy zeżarli.
Coś ominęliśmy. I to tutaj. A to nie w wodzie będzie? Bo tu już w wodzie coś było.
Może.
Wcześniej.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
No i mamy to.
No i oczywiście.
I wracamy do jeziora, tak?
Mhm.
Okej, no to wszystko w tym odcinku.
No to dzisiaj żeśmy dokończyli niedokończone. Yeti jest fajny. Wolę kangurzycy.
A kolejny poziom zobaczymy w następnym odcinku.
Tak.
Także dzięki i cześć.
Dokładnie. Pa!